Cześć, witam Was w trzecim już odcinku Ulubione wersety w Biblii. Moje ulubione wersety w Biblii. Dzisiaj chciałbym przeczytać i podzielić się z Wami kolejnym takim miejscem. Miejsce to znajduje się w księdze Izajasza, 59 rozdział, pierwszy i drugi werset. Oto ręka Pana nie jest tak krótka, aby nie mogła ocalić. Jego ucho nie jest tak przytępione, aby nie mogło usłyszeć. To wasze winy są tym, co was oddziela od Boga, a wasze grzechy zasłaniają przed wami Jego oblicze tak, że nie słucha. Warte przekonania jest to, że Bóg jest chętny pomagać nam. Z tego miejsca wynika, że Bóg jest gotów nieustannie nieść nam pomoc. No samo to, że Jego ręka nie jest za krótka, czy Jego ucho, Jego słuch nie jest przytępiony, żeby miał nie słyszeć. Bóg słyszy, kiedy się do Niego zwracamy. To może być dla ciebie ważna informacja. Kiedy zwracasz się do Boga, kiedy masz jakieś sprawy, chcesz zbudować z Nim relację, to wiedz, że Bóg słyszy. Bóg jest gotów do tego, żeby nieść pomoc. Bóg jest gotów, aby ciebie ocalić. Bóg jest gotów, aby dać ci życie wieczne. Wszystko to jest ważne. Ważne jest również dla Boga, nie tylko dla ciebie. Chciałbym, abyś o tym wiedział, abyś o tym wiedziała, że Bóg dąży nieustannie do tego, aby nas zbawić, czyli aby nas uratować, aby dać nam miejsce w niebie, aby dać nam pokój w niebie. Pan Jezus odchodząc powiedział: idę przygotować wam miejsce, ponieważ chcę, abyście tam, gdzie ja jestem, i wy byli. Jest tylko pewien mały szczegół. Ten szczegół wcale może nie jest taki mały, bo jest tutaj w tym wersecie również napisane, że tym, co nas odłącza od Boga, są nasze grzechy. Tym, co sprawia, że Bóg nas nie słyszy, że nie mamy do Niego dostępu, że jest jakaś bariera, która nas od Niego odgradza. Taką barierą są nasze winy, różne nasze zabałaganione, zagruzowane sprawy, nierozwiązane problemy, które są związane z grzechem, niezałatwiona przeszłość, czy też rzeczy z teraźniejszości, które obecnie oddzielają mnie od Boga. Może sposób życia, w jakim teraz, czy miejscu, w jakim się znajdujesz, oddziela cię właśnie od Boga i to powoduje, że On nie słyszy. Ważne, żebyś zastanowiła się nad tym i ja do tego zachęcam. Wiem, że Bóg jest gotowy, aby przebaczać nam nasze grzechy i Bóg z radością przyciąga nas do siebie. I początek tego miejsca pokazuje na serce Pana Boga. Jakie Bóg ma serce, że On jest gotów nas wysłuchać. On jest gotów nam pomóc.
On cały czas jest gotów, ale to najczęściej my ze swojej strony właśnie zawalamy. I teraz warto pomyśleć o tym, jak to naprawić, jak się do Boga zbliżyć, jak tą relację poukładać, aby On mógł znowu nam błogosławić, aby ta ręka faktycznie nie była za krótka, aby mogła dosięgnąć mojego i twojego życia i przynieść pomoc, aby faktycznie mogło przyjść to ocalenie, aby faktycznie Bóg mógł usłyszeć, kiedy modlisz się do Niego i kiedy z Nim rozmawiasz. Tego Wam życzę, niech z tego kolejnego ulubionego wersetu płynie taka prosta wskazówka, że warto uporządkować swoje życie, warto uporządkować na tyle, aby relacja, aby ten most łączący mnie z Bogiem został zbudowany. Zachęcam do tego i oczekujcie na kolejne ulubione miejsce w Biblii.